Ja jestem Dony, wchodzimy na kolejną krwawą łaźnię. A ten, tego lecimy. Na F. E, tylko żeby gierka powchodziła. Nie będzie dobrze. Wchodzi mi coś ta gierka. Coś tam niby wchodzi. Dobra, rozwalony. Na szybciutko na F. E, Także teraz z tym lecimy na F. A, na szybciutko. Czekaj, czekaj, gościu. Um. Dobra, no i książę. Czyli ostateczny boss. W tej grze margonemskiej, tibijsko-margonemskiej. Oślepienie, okej. <laughs> Ale to będzie szybka łaźnia. Tamci bardzo dobrze zlecili na F. Dobra, no i co? jeden procent. Grałem. Także macie bardzo szybką łaźnię. <laughs> O kurcze. No tak chyba jeszcze szybko wyjaśnionych przeciwników nie było. E, oślepienie jeden zero dla niego. Ale dla mnie dotyk. I to chyba przeważyło. Tak mi się wydaje. Ogólnie bardzo słabo O R K mi siadła. Eee, unlucky, no. Pancerz ile zniszczony? Tyle samo. Także co? E, widzimy się przy odbiorze e, nagrody. Śmieć daszek wyjaśniony. Tu jakiś jego kolega. No i ten typiarz. Także czekamy na odbiór nagrody. Także co? Cyk. Cyk.
Już ten, e, dwa paski, e, dwa paski tego, e, dwa paski tych plakietek jest. E, także co, zapraszam do następnych odcinków e, z łaźni. E, I tyle. Cześć!